Cześć, jak się macie? Witam was w końcu z gry Assassin's Creed 2. I jakże ja się z tego bardzo cieszę. W końcu odwiedzimy te katakumby. Dlaczego mnie nie było? Co się stało? Te cholerne katakumby mi się nie nagrały. A żeby je przejść jeszcze raz, musiałem przejść jeszcze raz całą grę. To strasznie mnie odrzucało od tej gry. Dlaczego? Bo tu nie ma wczytu. Nie da się wczytać misji. To jest największy błąd tej gry. Ale nic, zostawmy to. Ściągnę teraz kaptur. Chyba tak nie będę grał. Okej. I jest. Lecimy z koksem. Mam nadzieję, że się wszystko nagrywa. Bo jak nie, to ja się zastrzelę. O, w skrzyni. A to jest w ogóle inny save, także więc tutaj nie ma co patrzeć na różne rzeczy. Hehehe. Otwórz się, otwórz. Wreszcie katakumby, wreszcie nagrywam Asasyna. Jest. Czaszki. Lecimy. Dobrze, przejdę. Oj. Jak tu przejść? Spinaj się po tych grebach, spinaj. Gdzie tu się idzie? Już się zaciąłem? Jej, nie pamiętam, jak się grało w ogóle w Asasyna, także. Jest. Ale co jest? Myszka strasznie chropieje. Chropowata. Co ja mam tu zrobić? Jesus. Co się stało? Chyba nie tu. Ej. Co? O, jest. Jakie fail. O. Schody się zrobiły. A pieprzamy. Oj. Dobra.
I już się zaczynają ładne platformowe elementy. No i zepsułem. Co to było? <laughs> Przynajmniej nie zginąłem. O, dużo łatwiej. Po co tam ryzykować życie? Tu można sobie spokojnie przejść. A, spokojnie. Co ja mam tu zrobić? Okej. Jest dobrze. Skoczę tam? Tam? Strażnicy? Czy trupy? Oho. O, będę cwany. O. Chodzi sobie Ezio. Kozacko, strasznie kozacko wygląda. Chociaż wygląda... Nie powiedziałbym, nie wszyscy się ze mną zgadzają, ale potem będzie taki kozak. Siano. No to jumpuj. Ja bym w życiu tak nie zrobił. Pięknie, dobra.
Per quanto tempo dobbiamo stare qui, Saverio? Fa freddo.
Che cosa vuoi, Ilario? Messer Pazzi ci paga bene per sorvegliare l'entrata e i morti non cercheranno di sgozzarci. Non vedo l'ora di tornare a casa da Elena e dirle quanti soldi abbiamo fatto stasera.
Ale ja zakrztusiłem się. He. <clears throat> Ua. Oj, woda, dobra, spokojnie. Załóżmy, że ten wyjdę. Co się... Kurde, ale się zakrztusiłem, Jezu.
Quel mantello mi sembra familiare.
Jezu, nie.
Ehi, cittadino! Fermo, devo parlare con voi.
O Jezu. Chodź tu.
Laggiù!
Cicho. Oho. Nie, nie to chciałem. A. Dobrze. Dalej. I shift. Fajnie, fajnie, fajnie się grają.
Ale okej. Coś wybuchło? Nic nie wybuchło. Skrzyneczka. Dobra, wiem, wiem, wiem. Nie przedłużajcie. Jakiś trup w ogóle. I tutaj. Dobra, gdzie ta skrzynka? A nie, nie będę zbierał skrzyneczek. Na cholerę mi skrzyneczki. To jest w ogóle... A ja zgrałem tylko tak, żeby pokazać. Też gra się praktycznie sama przechodzi. Nie, nie do końca. Oj, co ja mam tu? Co jest? Co się stało? Po co ja tu wyszedłem? Da wam tu skoczyć aż? Strasznie daleko. A, jednak nie. Easy, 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 Ezio. No, udało się.
Diavolo, la porta! Resta di guardia mentre vado a controllare. E doveva essere un lavoro semplice.
Io te l'ho detto, non dovevamo venire. Se sento qualche rumore, corro all'altro posto di guardia e che Dio mi aiuti.
Hoppa. Ojej, nie tak chciałem. A! To tylko coś by spadło. Dobrze, że Ezio umie pływać pod wodą.
Conosco quell'uomo, sono certo.
Dobra, ciul. Zaćkaj go. A się ładnie świeci Ezio. Spadaj. Lecimy za tamtym pajacem.
Saverio! Adesso torno insieme agli altri!
Gazem, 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 gonimy dziada.
Sì, credo di avercela fatta.
A tak właściwie to gram po włosku, żeby jakoś tak lepiej wczuć się w klimaty.
Non mi prenderà.
Gazem, gazem, gazem. Może go nawet wcześniej zabiję. A!
Più veloce.
Naokoło. Biegnij, biegnij, biegnij.
Devo trovare una via d'uscita.
Ła. Wszystko się wali tutaj.
Prima che mi uccida.
A, wycwaniłem się. Zaćkać. Skubany, blisko. Chodź tu, chodź tu. Suka. A! No, zaćgaj go. No, zaćgaj. A, dobra, zrobimy tutaj to. Profesjonalnie.
Guardie! Allarmi! Allarmi!
Zamknij się. Że.
Miałeś coś ciekawego? Noże do rzucania. Proste to będzie. Dobrze. Podsłuchaj.
Et benedictio Dei omnipotentis, Patris et Filii et Spiritus Sancti, descendat super vos et maneat semper.
Grazie, padre. Bernardo?
È tutto qui. Spade, bastoni, asce, armature, archi. Ai nostri non mancherà nulla.
Immagino che questo dono indichi il benestare del Papa.
Ci ha dato la sua benedizione, purché nessuno rimanga ucciso.
Saremo tutti al Duomo domattina, signore. Abbiamo collocato l'esca, ma non è stato facile. Quell'idiota del fratello continua a cambiare piani.
Sì. Dovremo assicurarci che Giuliano scenda dal letto per andare in chiesa domani.
Che avete, Jacopo? Temete sospettino qualcosa?
Impossibile. I medici sono troppo arroganti o troppo stupidi per accorgersene. Un po' tutte e due.
Non sottovalutare il nemico, Francesco. O ti sei già scordato di come tuo figlio è stato assassinato?
Stavolta non ci coglieranno di sorpresa, maestro. Avete la mia parola.
Molto bene. Ora devo andare. Ho altre faccende da sbrigare prima di far rientro a Roma. Signori, domani un nuovo sole sorgerà su Firenze. Che il Padre della Comprensione ci guidi.
Che il Padre
della Comprensione ci guidi.
Tak, tak. Chwała słońcu. Albo niech żyje słońce. Chwalmy słońce.
Guardate la statua.
Właśnie.
È identica a una di quelle a Villa Auditore. Mi sa che sei incappato in una delle tombe degli assassini di cui parlava lo zio di Ezio.
Nie tu, nie tu. A nie, tu. Jeszcze tylko to i...
Ora che sappiamo come entrare, aggiungo i riferimenti che contengono tombe nel database.
Będzie działo? No jest, jest. Tych skarbów nie biorę, bo to szkoda czasu na to. Pieczęci Dariusza. Dariusz nawet tutaj jest.
12 minut. I tyle czasu musiałem czekać, żeby nagrać znowu Asasyna. 13-minutowy kawałek.
So dove sarà Francesco e quando. Tuttavia...
Che accade?
Ho udito qualcosa. Hanno armi sufficienti per un battaglione. Persino il Papa ha dato il suo appoggio.
Questo è tipico di Sisto. Che diavolo hanno in mente di fare?
Non sono riuscito a carpire i dettagli, ma riguarda i medici. E avrà inizio domani mattina al Duomo.
I medici assisteranno alla funzione della domenica, assieme al resto di Firenze. Intendono farlo nel bel mezzo della Santa Messa.
Beh, mi darò l'occasione per confondermi tra la folla, avvicinarmi e porre fine a questa follia.
Se ci riescono, se perdessimo Lorenzo e Firenze cadesse in mano ai pazzi.
Questo non accadrà. Promesso.
Mi auguro che tu abbia ragione.
No i dobrze. I na tym tutaj skończymy ten odcinek. Powracam do mojego starego save'u. I do usłyszenia w kolejnym odcinku z gry Assassin's Creed. Trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć i pa!